Playmobil Fairies, czyli seria wróżki. Malutki produkt wyciągnięty w tej chwili prosto z tyty dziecka. Bo wcale nie, nie, nie jest konieczne, żebyśmy same, same dodawali do takiej, takiej tyty dla pierwszoroczniaka tylko słodycze. Jak dziecko chce jakiegoś Playmobila albo jakieś klocki. Teraz są już takie fajne miniaturowe, że naprawdę do tyty się zmieszczą. Dla dziecka cztery dziesięć lat, dziewięć jeden cztery jeden, taki jest numer tego produktu kodowy. E, Tutaj mamy fajnie otwierane tak od spodu. I tu będą jakieś, akurat tu córka to chciała dlatego, bo tu jakieś fajne zwierzątka są, a bardzo lubi różne takie miniaturki zwierzaków. No i zaraz sobie to obejrzymy. Już widzimy to tak z dołu otwierane. Jest to malutkie, więc, więc nie, nie jest to drogie. Plus mało miejsca to zajmuje. A dziecko ma frajdę, że, że nie są to tylko słodycze, które, które zje. Ale będzie miało dziecko zabawę, tak? Dobra, oglądamy, co tu jest. Więc tak, mamy ludzika. Mamy ludzika, ludzik standardowy dla Playmobila. Mamy jakiegoś małego Bambi, sarenkę, tak? Rusza się główka sarenki. Do ludzika możemy sobie doczepić ta, e, zaraz, gdzie my mamy to doczepianie? Tu mamy właśnie. Możemy sobie doczepić skrzydełka, żeby był, była, bo to jest dziewczynka, wróżką, tak? Widzimy przypięcie, przypięcie i na szyjkę przypięcie i będzie ludzik. E, tutaj mamy też coś, już pokazuję co, tylko otworzę jeszcze drugą rzecz, będzie krzaczek. Będzie krzaczek. I tak, tu jakieś takie y, owocniki, tak, jakieś takie, co, co tam wydają różne, różne, różne owoce. Tu mamy kwiaty, tak. Y, tu jeszcze jest taka sukieneczka wkładana do ludzika, a tutaj widzimy też jest sarenka.
Więc jest dwójka. Aha, i tu jeszcze mamy czapeczkę, tak? Mamy jakiś, mamy ten y, talerzyk do jedzenia. Do jedzenia? Nie, nie do jedzenia. To nie jest. Możemy robić, bawić się, że to jest talerzyk, ale to może być równie dobrze podstawka pod koszyczek. O właśnie. Tak by to wyglądało po otwarciu. Więc yy, dwie łodygi, tutaj takie dwa krzaczki. To, to będzie chyba zbierane gdzieś tam, bo to nam nie wejdzie do, do tych krzaczków naszych. Więc tu będą krzaczki osobno. Co możemy włożyć? Uciekło mi. Możemy włożyć do czapeczki. Tak, tą stroną w czapeczkę byśmy tu włożyli. O, i mamy taką, taką czapeczkę kwiatową. Ona tutaj na, na główkę będzie wchodzić. Tu mamy kwiatki. Tu mamy koszyczek z czymś tam zebranym dla tych zwierzaczków. I tutaj mamy dwa zwierzaczki. Tu ma jeszcze swój ekwipunek ten ludzik. E, zobaczmy sobie instrukcję. Mała instrukcja tutaj też jest, chociaż to wszystko jest banalnie proste do, do złożenia, ale też oczywiście mamy. Widzimy sukieneczkę, widzimy nakrycie głowy. Jest wróżka zrobiona, tak. Tu jeszcze ma właśnie te skrzydełka swoje. Tu mamy koszyczek. Chociaż to może też być jako miska, spoidełko dla, dla tych tutaj zwierzaczków. A tutaj mamy tak, jedne kwiatuszki, drugi kolorek i je tutaj do tego wbijemy i jest zrobione. A tutaj mamy jeszcze malutki katalog. Możemy go przejrzeć na szybko, czemu by nie. Strażacy są, policjanci są, lotnisko możemy o zrobić, całkiem fajna rzecz. Tu jako gra, ktoś lubi hokej, jak ktoś lubi, co tu, tu mamy drugie, piłkę nożną, tak. Samochody, rycerze rozmaici. Tu też jacyś tam rycerze z fantastyką pomieszani. E, tutaj mamy, jak ktoś lubi historię, więc mamy fara faraonów, tak, starożytny Egipt, piraci, figurki, jeśli chcemy kolekcjonować. Tu sam było świąteczne jeszcze. Mamy wioskę, jak ktoś lubi klimaty takie wiejskie. Tak, tu jakieś przygody, jakiś biwak. O, nawet podróż taką się możemy wybrać. A, tutaj szpital.
Jakieś place zabaw własne do tworzenia. Cały duży domek. Jakieś magiczne. Tak. O, to są właśnie te... Nie, to jest ksią... księżniczki są. No akurat tutaj nam wróżek nie, nie pokazali w tym. No i tak to wygląda po rozłożeniu. Składania po złożeniu nie będę pokazywał, bo, bo to jest tylko nałożenie, nałożenie ubranka i złożenie kwiatka, więc w każdym razie całkiem miły, przyjemny zestawik. E, tak, żeby włożyć dziecku jako drobny upominek. E, my tutaj akurat włożyliśmy to do tyty dla pierwszoroczniaka, do podstawówki, razem ze słodyczami, żeby to nie były tylko, tylko słodkości, ale córka wolała dostać jakiś, jakiś mały konkret, tak? E, tak to wygląda z opakowania. Dzięki.